Że od samego początku jest w tym programie, że traktuje ten program bardzo poważnie. Dzisiaj jest z nami pan prezes Andrzej Kraśnicki. Panie prezesie, poprosiłbym o kilka słów genezy historii tego programu, a także proszę nam uzmysłowić, na czym konkretnie będzie polegała rola Polskiego Komitetu Olimpijskiego w tym programie.
Tak zupełnie szczerze, to inicjatywa realizacji tego programu dotarła do mnie bezpośrednio od prezesa firmy Procter & Gamble. Potem dowiedziałem się, że telewizja Polsat chce w tym uczestniczyć. Jako sternik ruchu olimpijskiego, całe życie związany ze sportem, nie miałem najmniejszej wątpliwości, że tą inicjatywę musimy przekuć w czyn. Przed nami wielkie imprezy, zimowe igrzyska w Soczi, za nieco trochę ponad 2 miesiące, Pjongczang, jeszcze trochę Rio de Janeiro czy Tokio. To są tak wielkie imprezy o tak wielkim zainteresowaniu społecznym, które budzą emocje, które wiążą cele wielu, wielu ludzi na różnych poziomach i płaszczyznach. To są marzenia dzieci i młodzieży. I ruch olimpijski, który wiąże nadzieję na wszechstronny rozwój dzieci i młodzieży, na kreowanie tych wartości, które są dla tego ruchu charakterystyczne, chcemy wykorzystać w realizacji tego projektu. To dzisiejsze spotkanie, ta dzisiejsza konferencja wieńczy naszą wielomiesięczną pracę. Postanowiliśmy wykorzystać dla tego celu Polską Fundację Olimpijską. Chcemy, aby ta inicjatywa oparta była o organizację, która będzie miała kilka istotnych cech. Chcemy, żeby ta nasza działalność była transparentna, żeby wszyscy mogli poznać reguły tych zasad, którymi chcemy przybliżyć dzieci i młodzież, przyszłych olimpijczyków. Chcemy, aby wszechstronny rozwój młodego człowieka stwarzał szansę i stwarzał nadzieję występu na tych igrzyskach. Ale nie tylko. Chcemy również stworzyć szansę tym, którym przez sport nie udało się kontynuować ich kariery, by przywrócić ich do życia. Tak się składa, że te trzy podmioty, sportowy, komercyjny, gospodarczy i medialny, mają ogromne doświadczenie.